Siemanko, tutaj Przemo z kanału Na Czerwonym Szlaku. Melduję się dzisiaj z Przełęczy Salmopolskiej, Białego Krzyża i będziemy sobie dzisiaj spacerkiem szli na Malinowską Skałę. Dzisiaj taki trekking rozruchowy. Jeszcze nie wiecie, ale będę realizował pewien projekt Kanary z buta. Mam w planie przejść szlak GR131 przez wszystkie 7 Wysp Kanaryjskich, ponad 500 km w jednym ciągu. Także plan jest taki, żeby zacząć w listopadzie, ruszyć na GR131 w listopadzie. Mamy marzec, czas zacząć treningi. Dziś ciężko było mi się zebrać na ten trekking. Przez ostatnie 2-3 tygodnie miałem niewiele ruchu. Człowiek się rozleniwia, a szlak GR131, o którym wspominałem wcześniej, do lekkich nie należy. Brak na nim trudności technicznych, ale sama długość robi robotę. Łączna długość przez wszystkie Wyspy Kanaryjskie to jest ponad 500 km. Także można powiedzieć, że takie GSB polskie.
Więc z marszu będzie ciężko wejść i zrobić ten szlak. Trzeba trochę kondycję poprawić, przyzwyczaić mięśnie, stawy do dłuższych marszy, do dłuższych dystansy. Ciężko mi powiedzieć na tę chwilę, ile mi ten szlak zajmie. Dochodzą do tego wszystkiego jeszcze kwestie logistyczne, które nie są łatwe. Przeprawy między wyspami to będzie najbardziej skomplikowany element całej wyprawy, który będzie pewnie zabierał najwięcej czasu. Chciałbym ten szlak pokonać w około 25 dni. Oczywiście z przylotem i z powrotem do Polski. A czy się uda? Zobaczycie, obserwujcie. Będę wstawiał relacje z przygotowań, z treningów, jak i potem z samej wyprawy na Instagramie, na moim Instagramie na Czerwonym Szlaku. No i oczywiście na YouTubie. I shorty, i potem pełną relację w postaci filmów z każdej z wysp. Spytacie pewnie, czemu GR131? Skąd taki wybór? Skąd taki pomysł? Przemawiało za tym wiele aspektów. Między innymi to, że jest bardzo znikoma ilość relacji, filmów na YouTube pokazujących ten szlak, ale w ciągu, podczas jednej wyprawy. Są filmiki, które pokazują odcinki przez konkretne wyspy GR131, przejścia, ale nie ma tego w jednej wyprawie. Stąd padł pomysł, wybór, żeby zrobić GR131 w ciągu, bo jest to coś oryginalnego. Jest to też duże wyzwanie. No, z jakiegoś powodu niewielu ludzi nagrywa całą trasę. Na polskim YouTubie nie znalazłem ani jednej relacji, ani jednej osoby, która by udokumentowała przejście w całości GR131. I stąd padł wybór i decyzja, że ruszę na ten szlak.
Jakie dystanse chciałbym robić na GR131 dziennie? Myślę, że między 20 a 30 km. Jest to jak najbardziej realne. Na GSB robiłem między 20 a 40 parę kilometrów dziennie, ale tam często krótsze odcinki wymuszał na mnie nocleg, bazy noclegowe. W przypadku GR131 tego problemu raczej nie będę miał. Planuję nocować w namiocie, także wiadomo, że mogę wtedy tą trasę sobie wydłużyć. No zobaczymy, tak naprawdę to szlak decyduje, trudność i warunki na szlaku decydują, jak długie odcinki będziemy robić. Ale tak jak mówię, na początku w planie są odległości rzędu 20, między 20 a 30 km, co pozwoli mi ukończyć ten szlak na pewno 25 dni. Jedyną trudnością, która się pojawia na szlaku, jest znikoma ilość źródeł wody pitnej i to może generować problemy. Muszę dobrze opracować trasę, żeby wiedzieć, gdzie zaopatrzać się w większą ilość wody, na których odcinkach mieć przy sobie większą ilość wody, a gdzie będę mógł tej wody mieć mniej ze względu na to, że będą dostępne sklepy lub ujęcia wody, źródła wody pitnej. Tam gdzieś idziemy. MalinowskaSkała. Tempo nie najgorsze, ale to w głównej mierze dlatego, że większość tego trawersu jest płaska. Dopiero za chwileczkę będziemy mieli pierwsze mocniejsze podejście do przełęczy. No i potem już chwilę prostego i potem już samo podejście, mocne podejście pod Malinowską Skałę. Także tempo pewnie troszkę spadnie, Ale jak na razie całkiem fajnie nam idzie. Organizm czuje, że się cieszy, że wybraliśmy się na wycieczkę. Aspekty wizualne, no sami zobaczcie, też jest przepięknie. Chociaż ja się średnio przepadam za zimą, ale góry pod kątem wizualnym, krajobrazowym uwielbiam. Jest przepięknie. A przed nami już to podejście, o którym Wam mówiłem. Wydrapiemy się za chwileczkę na przełęcz i potem już pod samą Malinowską Skałę. Na przełęczy dołączymy do czerwonego szlaku, który prowadzi na Malinowską Skałę. Zaczynamy podejście. A, już zaczynam dyszeć. Także możecie się domyśleć, że podejście jest fajne. Zobaczymy, jak z przyczepnością. Czy na przełęczy nie trzeba będzie zakładać raczków. Jak na razie jest ok. O, tutaj mamy czerwony szlak. A 30 metrów dalej spotkamy się z nim.
Słuchajcie, nigdy nie zastanawiałem się, jak to się nazywa. <coughs> To przełęcz. Idziemy zobaczyć, czy będzie tutaj. Będzie. Przełęcz pod Malinowem. Przełęcz pod Malinowem. Malinowska Skała 35 minut. Niewiele nam zostało. Uff, fajne było to podejście. Poczułem uda, mięśnie w udach. A tutaj mamy taką mapkę. Czy będziemy oznaczeni na niej? Gdzie jesteśmy? Malinów, czyli tutaj. Gdzieś tu. Jaskinia Malinowska tutaj. Tutaj jesteśmy, a tu sobie pójdziemy. Zaczęliśmy już podejście pod samą Malinowską Skałę. To co? Za moment się widzimy na górze. Piękną mamy dzisiaj pogodę. Fajna widoczność. Dobrze się idzie szlakiem, nie musiałem zakładać raczków. Może był jeden tylko taki punkt, takie miejsce, gdzie było troszkę lodu, ale przeszedłem je ostrożnie i uniknąłem wywrotki.
Już wydrapaliśmy się, już jesteśmy praktycznie przed Malinowską Skałą. Zostało nam paręset metrów i będziemy na miejscu. Dziś nie uraczę Was ujęciami z drona. Moja głupota. Wszystko naładowane, baterie do drona naładowane, pilot naładowany. No oczywiście co nie naładowane? Telefon. Telefon do drona rozładowany. No i taszczę sobie go po prostu, żeby sobie zrobić trening kondycyjny z obciążeniem. A patrzcie, co jest przede mną. Fajna rzecz, apteczka na szlaku. Zobaczymy, czy wyposażona. No i to bardzo bogato wyposażona. Super. Krótki trekking zaliczony. Mam nadzieję, że Malinowska Skała się Wam podobała. No to co? Ruszamy w drogę powrotną.
Dzisiaj mamy wtorek, ale jednak sporo ludzi spotykamy na szlaku. Wydawałoby się, że będzie pusto, a jednak nie. Chyba lepiej się wychodziło niż schodziło. Tak samo w lecie, jak i w zimie. O, jednak te raczki chyba warto było ubrać. Nie, to był akurat ten fragment oblodzony, o którym wcześniej wspominałem. Potem już nie powinno być takich ryzykownych, niebezpiecznych miejsc. Bajkowo. Beskid Śląski, Beskid Śląski, polecam. Polecam wydrapać się tutaj na Malinowską Skałę. Nie trzeba wcale wychodzić od dołu, można zrobić tu tak jak ja zrobiłem, czyli z Białego Krzyża, z Przełęczy Salmopolskiej. Nie ma daleko, a widoki są wybitne. A tutaj jest odbicie szlaku, tędy można sobie iść na Baranią Górę. Też polecam, przepiękny szlak. Kiedyś Was tam zabiorę. Mega fajna alejka. Aleja choinek. Bajkowo, naprawdę. Przepiękna trasa, zwłaszcza w zimie. Polecam. Ekstremalnie się nie zmęczycie, a jest przepięknie. Zdradziłem Wam główny cel na ten rok. Główny mój cel na ten rok, czyli GR131. Mój projekt Kanary z buta. Ale to nie jedyna podróż w tym roku.
Już teraz, już niebawem, końcem marca, ostatniego tak naprawdę 31 marca i początkiem kwietnia lecimy na Maltę i tam będziemy chcieli pozwiedzać. Na pewno nakręcimy parę filmów ze zwiedzania Malty. W planie też jest szlak okrężny przez Gozo, ponad 50 km. Ale to jeszcze zobaczymy, czy uda nam się to zrobić ze względu na to, że no niestety Marta ma kontuzję i może się okazać, że nie wyleczy się do tego czasu, a chcemy ten szlak przejść razem. Może po prostu kiedyś, jak nie uda się teraz, to kiedy indziej będzie okazja go przejść. No i co, no potem zaczyna się mój sezon w pracy. Także może być ciężko. Może być ciężko z jakimiś dłuższymi wyjazdami. Na pewno będą krótsze wyprawy. Jedno-, dwudniowe. Pewnie coś więcej tutaj po tych naszych polskich górach, ewentualnie słowackich pochodzimy. Więc na pewno będą powstawać kolejne filmy z naszych wycieczek, wypraw. No tak jak już wspominałem Wam dokładniej, końcem roku w listopadzie wybieram się na Wyspy Kanaryjskie i tam w ciągu, mam nadzieję, 25 dni będę chciał przebyć szlak GR131, który prowadzi przez 7 Wysp Kanaryjskich, przecina wszystkie Wyspy Kanaryjskie. I co no, kibicujcie, mam nadzieję, że plan się powiedzie, że wyprawa się uda i że uda mi się ten szlak przejść i pięknie Wam go udokumentować na filmach, bo wiem, że tego brakuje akurat na YouTubie. Także dołożę swoją cegiełkę i uzupełnię te braki. Moich rozważań i planów związanych z GR131 ciąg dalszy. Myślę nad żywnością, nad jedzeniem na szlaku. Na GSB było łatwo. Po chłopsku. Kiełbacha, rano była energia, dużo płynów. Nie było z tym problemu. Na Kanarach pewnie będzie gorzej. No, jakieś sklepy tam są, także żywność będę mógł zaopatrywać.
Ale zastanawiam się nad żarełkiem, którego jeszcze nie testowałem, nie próbowałem w podróży. Liofizy, liofilizowane jedzenie. Ciężka nazwa. Może polecicie coś, co bym mógł wypróbować, co się sprawdza. Także jedzenie to jest kolejny punkt, który trzeba będzie dobrze zaplanować i dobrze przemyśleć, żeby nie przesadzić z ciężarem plecaka, a żeby być zaopatrzonym i żeby nie było ryzyka, że człowiek będzie głodny i nie będzie miał energii, żeby iść dalej. Bo jednak 500 km to jest kawał drogi. Wiem, bo przeszedłem. Także dajcie znać w komentarzach. Odezwijcie się może na Instagramie. Na pewno też zamieszczę takiego posta odnośnie tematu żywności na szlaku. Poradźcie, jakby można było tą kwestię rozwiązać. Nie jestem fanem owsianek, ale chyba będę musiał się do tego przekonać i potestować różnego rodzaju owsianki, bo to jest świetna sprawa, jeśli chodzi o śniadania na szlaku, w trasie. No nic, człowiek będzie się musiał przeprosić z owsianeczką. Zbliżam się już do parkingu. Powoli będziemy kończyć naszą dzisiejszą wycieczkę. Dzięki za to, że wysłuchaliście mojego opowiadania, ględzenia na temat moich najbliższych planów i planów na ten rok i tego najpoważniejszego celu i wyzwania, które będzie mnie czekać, mam nadzieję, w listopadzie. Mam nadzieję, że wszystko się uda, że kontuzje mnie ominą, odpukać i uda się zrealizować marzenie, bo można to nazwać marzeniem.
Nigdy nie byłem na Wyspach Kanaryjskich, także będę miał okazję zobaczyć je, ale może troszkę z innej strony. Być tam nie wypoczywając na plaży, czy zwiedzając miasteczka, jakieś atrakcje turystyczne, tylko przechodząc te wyspy. Mam nadzieję, że będziecie obserwować moje zmagania, że będziecie kibicować, radzić, bo wasze rady będą dla mnie bardzo cenne. I co? No i trzymać kciuki, trzymać kciuki, żeby się udało. A z mojej strony mam nadzieję, że dostarczę Wam super materiał i będziecie mogli zobaczyć i przejść ze mną wszystkie 7 wysp kanaryjskich. Ja się już z Wami żegnam. Niebawem widzimy się ponownie na szlaku. Siemanko.